Cześć, z tej strony Pan Skamik. Ten film został stworzony wyłącznie do celów edukacyjnych, a na tym filmie dowiesz się, w jaki sposób działa narzędzie Wireshark, do czego może być zdolny. Zapraszam Cię serdecznie do oglądania. Odpalamy sobie Wiresharka i przefiltrujemy sobie nasz ruch. Tutaj wybieramy interfejs sieciowy, tak? Nas interesuje w tej chwili ETH. Zależy, ile macie odpalonych interfejsów sieciowych. Przeważnie, jeśli pracujecie na kablu, będzie to ETH. Mamy już odpaloną aplikację, teraz pingujemy sobie na przykład DNS-y Google'a i zobaczcie, jak ładnie widać ten ping. Po prostu to narzędzie filtruje cały ruch, dzięki czemu jesteśmy w stanie dowiedzieć się, z kim i z czym komunikuje się nasza maszyna. Jak widać, pingi idą na protokole ICMP. Mamy odpowiedzi, tak? Mamy również informacje z DNS-ów, tak? Ponieważ DNS-y przekształcają adres IP na nazwę i odwrotnie, także widać, tak, że DNS-y nam odpowiadają. Zobaczcie, że adres IP, który mamy tam przy pingu, jest adekwatny do tego, jak nslookupem sobie go wyfiltrujemy. No i zobaczcie, że destination address zgadza się również z adresem, który sobie tam wyfiltrowaliśmy, który pingowaliśmy. Jest to potężne narzędzie, które również może, jak i inne narzędzia, może prowadzić do legalnych lub nielegalnych działań. Możecie się tylko domyślać, że skoro możemy filtrować ruch, możemy filtrować również inne rzeczy. Zobaczcie, jak szczegółowo jest opisany każdy wysyłany pakiet, tak? Na każdej warstwie możecie sobie zobaczyć, jak dany ruch pracuje. Szczegółowo zagłębić się w temat to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wiele czasu zajmuje tego typu aplikacja. Jest to potężne narzędzie, wobec tego ja w skrócie pokażę Wam, jak przestępcy mogą wykorzystać takie narzędzie w sposób nielegalny. Oczywiście wszystko do celów edukacyjnych. Macie tu wiele opcji, możecie sobie przeklikać, przetestować na własnej maszynie, najlepiej właśnie w wirtualnym środowisku. Macie tutaj szereg opcji.
Możemy sobie wejść w preferencje, layout i zobaczycie też, możecie sobie ułożyć po prostu listę wyświetlanych informacji, tak jak Wam odpowiada. Layoutik taki, mamy różne opcje, tak? Możecie sobie to wyfiltrować, jak chcecie. Zobaczcie, trochę tych informacji już mamy. Gdybyśmy naprawdę taki ruch poruszyli z własnego komputera, naprawdę tych pakietów będzie tysiące, jak nie miliony. No i zobaczmy następny przykład. Teraz sobie odpalimy z Chroma, przepraszam, z Firefoxa, na przykład strony Google'a. I zobaczymy, jak ten ruch zacznie pracować. I zobaczcie, ile nam wyrzuciło informacji, tak? Protokół QUIC, tak? Także web wersji, HTTP wersji trzeciej, protokoły TLS-a szyfrowane. Mamy tu wiele, wiele, wiele informacji, TCP i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Można każdy protokół szczegółowo sobie sprawdzić, jak ten ruch jest generowany. Mamy tutaj olbrzymią ilość wiedzy na temat naszego ruchu w sieci. Wejdźmy sobie w taki kolejny przykład. I dajemy TCP stream, tak? Jak zobaczycie sobie, macie tutaj szczegółowe informacje na temat TCP streama. No i to zobaczycie, że te dane są w tej chwili zaszyfrowane, tak? Tu mamy wszystko szyfrowanie TLS-em, czyli Transport Layer. Mamy tutaj port źródłowy, port docelowy, także na porcie 443, czyli szyfrowanym. Port efemeryczny to jest oczywiście dowolny port, na którym się komunikujemy. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądało w przypadku nieszyfrowanego połączenia. Myślę, że to interesuje Was najbardziej. Odpalamy tak samo jak poprzednio interfejs ETH.
No i odpalamy sobie stronę, która nie będzie szyfrowana, tak? Będzie pracowała na porcie 80 HTTP. Wobec tego ruch pomiędzy naszym hostem a tą stroną jest nieszyfrowany. Zarówno widać nasze ruchy na serwerze, tak samo my widzimy również ruchy nasze. Wpisujemy oczywiście jakiś randomowy login i hasło, test, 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 test. No i zobaczmy, jak to się zachowa, tak? Zatrzymamy sobie oczywiście ruch, żeby nam nie generowało więcej pakietów. No i prześledźmy sobie nasz ruch. Oczywiście tutaj możecie filtrować sobie te pakiety, więc my wrzucimy HTTP, bo interesuje nas port 80. Zobaczcie, że tutaj macie pozycję get, macie pozycję, tak, na razie get, zaraz będzie pozycja post, to co nas interesuje. Czyli dostarczyliśmy stronę, a później wpisywaliśmy coś w tą stronę. Sprawdźmy sobie TCP streamem, co mamy w takim pakiecie post. No i zobaczcie, że te informacje, które teraz sobie wyśledziliśmy, już nie są szyfrowane, tak? Mamy je dostępne. Możemy przeczytać sobie natomiast właściciela strony, możemy sobie zobaczyć cookiesy, tak? Możemy sobie zobaczyć szereg informacji bardzo, bardzo przydatnych, jak to wszystko pracuje, na czym się opiera i tak dalej. Oczywiście właściciel takiej strony również widzi nasz ruch, widzi dokładnie, z jakiej przeglądarki się łączymy, z jakiego adresu i tak dalej, i tak dalej. Jak widać, wszystkie informacje nie są szyfrowane. No i możecie się domyśleć już na tym etapie, że również login i hasło nie będzie szyfrowane, czyli będzie dostępne, tak? Już widać, że username test i password test jest jawnym tekstem. Wobec tego w takiej aplikacji możemy łatwo zobaczyć, jak taki ruch po HTTP na porcie 80 nie jest szyfrowany i do czego może prowadzić taki ruch, tak? Jest to bardzo istotne, aby uważać na tego typu strony i oczywiście nie wprowadzać swoich danych do logowania, bo to grozi wypłynięciem danych. Dziękuję ślicznie i zapraszam do kolejnych odcinków.